Wędkarze z koła trzydzieści sześć Radar z Sandomierza na akwenie w Podolu zainaugurowali sezon. Do rywalizacji zaprosili kolegów z opatowskiego koła dwadzieścia trzy Polskiego Związku Wędkarskiego, a ci byli niegościnni i zgarnęli trzy pierwsze miejsca. Zmagania wygrał Marek Futet, który złowił prawie sześć kilogramów ryby. Wędkarze z sandomierskiego koła Radar inaugurują sezon na różnych zbiornikach. W tym roku zagościli w Podolu, bo jak powiedział Piotr Puzio, prezes Radaru, jest to zbiornik ładny, na którym łowi się przyjemnie.
Corocznie robimy takie spotkania wędkarskie, zawody wędkarskie, rozpoczęcie sezonu, jakieś tam inne zawody. No teraz jest akurat rozpoczęcie sezonu w kole numer trzydzieści sześć. I dlatego postanowiliśmy zrobić te zawody tutaj na, na zbiorniku, którym się opiekuje, którym się opiekuje koło opatowskie, bo przede wszystkim znamy się z kolegami dobrze, ładny zbiornik, przyjemny, jest jak dojechać, także dlatego tutaj. No, robimy na różnych, na różnych oczywiście zbiornikach. No, postanowiliśmy w tym roku rozpocząć zawody z, na tym zbiorniku.
Grzegorz Wrzesień, prezes koła dwadzieścia trzy Polskiego Związku Wędkarskiego w Opatowie, był zadowolony z tego, że może pełnić rolę gospodarza i gościć kolegów z Sandomierza. Prezes podkreślił, że dla wędkarzy nieważne są nagrody. Liczą się tylko możliwość spotkania, wymienienia doświadczeń i odpoczynek. Dodał, że wędkarze decydują, czy złowiona ryba zostanie wpuszczona z powrotem do wody, czy trafi na stół.
Dzisiaj mamy taką fajną imprezę, że tak powiem, kolegów wędkarzy z zewnątrz. Koło numer trzydzieści sześć, Radar Sandomierza, wojskowe koło, robi sobie u nas takie spotkanie towarzyskie, jak my to nazywamy. I oczywiście zaprosili wszystkich wędkarzy, zawody otwarte, więc cała społeczność opatowska, wędkarska, która miała tylko ochotę spróbować wystartować w zawodach, powalczyć i później skorzystać z poczęstunku, z gastrokramu, jak najbardziej miała taką możliwość. Takie pierwsze wędkowanie prawdziwe na szczeblu jakiegoś ścigania się, także jak najbardziej można tak to uznać, że jest to takie rozpoczęcie nieoficjalne sezonu wędkarskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeżeli chodzi o nagrody, są to nagrody rzeczowe, plus oczywiście puchary i dyplomy okolicznościowe, tak jak zawsze na takiego typu rodzaju zawodach. Natomiast wydaje mi się, że tutaj większość z nich nie przyjechała po nagrody i walczyć o zwycięstwo, a właśnie spotkać się i zrobić taką inaugurację tego sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego, który właśnie otwieramy. Generalnie od dawien dawna jest to jak gdyby sposób rywalizacji, spędzania wolnego czasu lub, tak jak to bywało wcześniej, no po prostu zdobywanie pożywienia, prawda? No oczywiście my tego, od tego odciągamy i chcemy, żeby, że powiem, ta rybka, która jest złowiona, wracała z powrotem do wody.
Pilnujemy tego bardzo i staramy się właśnie wszystkich namawiać, żeby tak właśnie spędzać ten wolny czas nad wodą. Natomiast każdy robi z rybą złowioną legalnie, co chce, jak chce, traktuje ją w jaki sposób chce, także jeżeli ktoś ma ochotę skonsumować, również nie zabraniamy.
Wędkarze rywalizowali przez cztery godziny na dwie wędki. Zawody wygrał Marek Futet, drugie miejsce zajął Wiesław Wasiński, a trzecie Artur Maj. Wszyscy z opatowskiego koła dwadzieścia trzy. Od trzydziestu lat wędkuje Grzegorz Żochol. Pasję wędkarską zaszczepił mu tato. Pobyt z wędką nad wodą traktuje jako relaks.
Nie wiem, relaks, zabicie czasu.
A dzisiaj co udało się złowić?
No nie, sama drobna rybka, ale coś się dzieje.
Od ilu lat pan wędkuje?
trzydziestu?
I jak to się zaczęło?
No nie wiem, jakoś tak samo z siebie z tatą zacząłem, tata mnie zabrał i, i od tamtej pory jakoś się zaszczepiłem tym hobby.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku przygodę z wędkarstwem rozpoczął prezes sandomierskiego koła Piotr Puzio. Podobnie jak zdecydowana większość kontynuuje tradycje rodzinne w wędkarstwie. Kilka płotek i kilogramowy karp nie pozwoliły prezesowi stanąć w niedzielę na przysłowiowym pudle.
No, parę drobnych płoteczek, jednego karpika takiego około kilograma.
A dlaczego pan się zdecydował dzisiaj tutaj się pojawić i w ogóle dlaczego się zdecydował na wędkowanie?
No, to mnie tato zaszczepił do wędkowania
Dzisiaj dla punktów czy dla hobby?
i dla punktów, i dla hobby. No, no to jest rywalizacja, no trzeba, trzeba trochę punktów zdobyć i, i hobby też trzeba, trzeba mieć jakieś, tak?
O pechu może mówić Piotr Machula, wędkarz z Opatowa, który został pokonany przez karpia. Ryba zastosowała starą praktykę i wpłynęła w zarośla. Pan Piotr był średnio zadowolony z niedzielnego wyniku wędkowania na akwenie w Podolu. Liczył na więcej.
Tak, jednego karpika teraz właśnie drugiego straciłem, bo wszedł w zaczepy. No i to by było chyba na tyle.
Od ilu lat pan wędkuje i co to daje? Dlaczego się zdecydował?
A z małymi przerwami to całe życie tak naprawdę. A co daje? Frajdę daje. Poznaje się różnych ludzi, każda wyprawa jest inna. Jest po prostu taka pasja, takie hobby.
Michał Wasiński podkreślił, że w zawodach wziął udział z przypadku.
E, szczerze mówiąc, nie wiem, z przypadku tata mnie namówił. Pierwszy mój wypad dzisiaj na ryby w tym roku ogólnie. Także zobaczymy, chociaż się już kończy, rewelacji nie ma, ale pogoda dopisała. To najważniejsze.
Dlaczego rewelacji nie ma?
No bo nic nie bierze niestety. Nie bierze, nie bierze rybka. Niestety nie żeruje, ale, ale pogoda jest w miarę sympatyczna, także dajemy radę.
A dlaczego pan się zdecydował w ogóle na wędkowanie? Co to daje takiego?
E, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, łopię już prawie ponad dwadzieścia lat, także Także nie wiem, hobby, hobbystycznie. Tata mnie zaszczepił, także
dwadzieścia lat pan łowi, a ile miał lat, jak zaczął?
sześć, pięć. To, to, to od najmniejszych lat tak łapię, także wychowany w sumie na tym stawie jestem.
I wciąga.
Tak.
Grubej ryby nie złowił też Stanisław Mateja z sandomierskiego koła. Jego przygoda z wędkowaniem trwa już pięćdziesiąt lat. Najbardziej dumny jest z pstrągów, które złowił w dużej ilości.
Same płoteczki i nic więcej.
A dlaczego wędkowanie?
Jak to? Bo lubię. <laughs> Proste.
Dzisiaj udział dla hobby czy dla punktów?
Tak. Dla hobby. Ja sobie lubię powędkować i sobie wędkuję.
A ile lat pan już wędkuje?
O, trzeba wyliczyć. Z pięćdziesiąt.
A co, co to takiego daje oprócz tego łowienia ryb?
Odprężenie. Człowiek się nie denerwuje, spokojniutko. Nikt nie przeszkadza.
Jednym z nielicznych zadowolonych z wyników wędkowania był Kazimierz Łukawski. Jego łupem padły dorodne płotki i japoniec. Wędkarz z Sandomierza nie zabiera złowionych ryb do domu.
Rybka bierze, tak, owszem. Co prawda małe, tylko tak dla, dla zabawy, ale jest naprawdę przyjemnie.
Dlaczego pan się zdecydował na wędkowanie?
Dlatego, że daje tu dużo spokoju, wyciszenia dla organizmu i jest po prostu to zdrowe. Nie?
A dzisiaj dla nagród czy dla hobby?
Tylko dla hobby. Tylko i wyłącznie dla hobby, zawsze dla hobby. Nawet jak łowię prywatnie, to połowię, popatrzę, zrobię zdjęcie i do wody z powrotem.
W połowie maja w Podolu odbędą się mistrzowskie zawody opatowskiego koła. Z Podola dla S T V Info Jerzy Strzyż.